Hej, jesteś nowy na moim kanale, koniecznie zasubskrybuj mój kanał, kliknij dzwoneczek, włącz wszystkie powiadomienia i nie zapomnij zostawić łapki w górę, jeżeli spodoba Ci się jakiś mój film. Zapraszam do oglądania. Okej, hejka, ja jestem Madzia, witajcie na moim kanale, jestem Madzia. Dzisiaj nagrywam dla Was odcinek z pamiątek, z moich pamiątek wakacji. Pierwsza rzecz i już przypominam o konkursie, gdzie musicie napisać w komentarzu, jakie zwierzę uwielbiam. Wszystko będziecie mieć w opisie napisane. To co, widzimy się za chwilę i lecimy. Już nie będę przedłużać i będę Wam pokazywać. Ok, pierwsza rzecz to... Tak, to jest wagon. Taki wagon to jest z Wieliczki. Ten wagon jest super, to jest taka sól. To było już dawno. Mam sól. Znaczy tu jest sól i tu jest taki wagonik. Tak wygląda. To jest napis, Wieliczka. Na tym stoi. Okej, to jest właśnie sól, te takie niby kamienie. Kolejna rzecz to latarnia taka rozerwie. W sensie, trochę nie wiem, o co chodzi, ale ja się na tym nie znam, ale w sensie byłam nad morze. Chyba to było nad morzem, jakoś tak. I ja się nawet wspinałam. To były schody w środku. I tak. W sensie nie, że w tym był, w sensie były schody, ale normalnie, nie, że w tym. W sensie było w latarni, ale normalnie, na żywo, nie, że w tym, takie, nie, że to było przyczepione tutaj te schody w tej pamiątce, ale tak, tak wygląda. Tu jest wejście, to są takie drzewka, okna, co chwilę. Tu można tak włożyć palca, na przykład coś tu można postawić i tak wygląda, na tym stoi, na tym tak wygląda. Ok. Kolejna rzecz to, jak myślicie, co to jest? Park. To jest park miniatur, taka siekiera wbita w drewno. Oczywiście to jest klejem gorącym zrobione. I to jest takie drewno, to niby ma się wbijać w drewno i tu pisze park miniatur, tak wygląda. Tak.
Właśnie tak wygląda, można ją zabrać do ręki. Kolejna rzecz. Nie wiem, z czego to jest, ale tu piszę z warownia średniowieczna Inwałd. Tutaj tak piszę, nawet pamiętam te miejsce, że to było 3 lata temu, 2 lata temu. Nie, chyba 3 lata temu to gdzieś było. Czekajcie, bo tu mam taśmę. No to było gdzieś 3 lata temu, tam byliśmy. Coś mi się tak wydaje. Tak, aha, pokażę wam. To jest niebieska kredka, taka granatowa. I możecie w ogóle wbijać na mój Vinted, możecie sobie coś tam zakupić. Nazywa się Kate1985, czyli KATE 1985. W sensie cyfry niesłownie, jeszcze wam napiszę, jak... Jeszcze wam właśnie napiszę. Tak wygląda. To co, kolejna rzecz. To może dla was ładnie wyglądać, chociaż czekajcie. To jest królik. To jest taki pluszak królik, jest super. Trochę widać teraz jego oczy. To jest loczek taki, może trochę duży. To jest z Krynicy Zdrój. Super, tam nawet jeździły konie, wam powiem. W sensie tam były konie też. Że nie pluszaki, tylko normalnie żywe konie tam chodziły po ulicach. Kolejna rzecz. Tak wygląda. Jakby ktoś chciał jeszcze zobaczyć, takie łapki ma. Uszy. Okej, kolejna rzecz to papuga taka z Olsztynu. Taka papuga jest. Mam taką papugę pluszak. To jest z Olsztynu, jeszcze raz mówię. Ma tak, ona jest miękka, ale nogi ma trochę takie twarde, w sensie takie łapki, że tak powiem. Skrzydła. Latamy. Tak wygląda tu. Tutaj tak. Wygląda jej brzuch. Jest super. I ostatnie dwie rzeczy. Z Zatorlandu to jest taki dinozaur. Tam jest park dinozaurów, ale też są również kolejki. Ja byłam na rollercoasterze, w sensie takiej małej kolejce. Ale byłam. Tak wygląda. Tu piszę. Tu piszę.
Dinozatorland, to trochę jest zamazane. Dobra, potem nie wiem, co piszę. Ale ogólnie to się nazywa Zatorland, nie Dinozaurland. To ogólnie się nazywa Zatorland. I chyba, że tak się nazywa taki park. Tak się nazywa, bo jest taki oddział w sensie zabaw, że można się bawić. I jest taki park dinozaurów i tam się zwiedza takie rzeczy. To jest super. Polecam wam jechać Zatorland, bo powiem, napiszę wam, jak to się pisze. Fajnie tam pojechać będzie. Już tam raz byłam właśnie. Tak wygląda na takim czymś. Stoi na takim kamieniu. I kolejna rzecz, to będzie już ostatnia rzecz niestety. To będzie niestety ostatnia rzecz. W sensie mam jeszcze więcej dużo pamiątek, ale no to by było za długi odcinek. Też nie chcę długiego za bardzo. To jest taki, chociaż fajnie tak nagrywać nawet długi. Zależy też co. To jest taka sowa. Taka fioletowa. To jest w ogóle różowo-granatowy, taki niebieski, przezroczysty. To jest przezroczysty taki fiolet. I to jest jakby na takim, to jest taka jakby trochę sól, kamień. I na tym stoi. I to jest Bochni. Jest ten z kopalni soli. W sensie w takim budynku, jak jest kopalnia soli, znaczy przed windą mniej więcej, jest, jak się jeszcze nie wchodzi do windy, to jest taki sklepik z biletami i można kupić pamiątki albo można kupić coś do jedzenia. Tak w ogóle, ale tak w ogóle wybraliśmy pamiątkę taką, jest super, to jest sowa. Tu jest dinozaur. I no jest super, tu pisze Bochnia, tak wygląda. To co? Też chciałabym się zapytać, czy chcecie, żebym pokazała moje pamiątki z komunii. Jak tak, to wpiszcie w komentarzu. To co? Pa, pa!